Cześć, tu Kaja z poradni dietetycznej Live Healthy. W moim gabinecie często spotykam się z pytaniem, czy jaja są zdrowe, czy niezdrowe i ile właściwie powinno się ich jeść. Dlatego dzisiaj właśnie będzie o jajkach. Jajka zyskały złą sławę w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Niestety teraz jest bardzo trudno ją odwrócić i wybić to, tą myśl, to zdanie z, ze świadomości ludzi, że jajka należy ograniczać. Skąd to się wzięło? Tak jak powiedziałam, w latach siedemdziesiątych e, naukowcy ze Stowarzyszenia Kardiologicznego w U S A, a jakże, e, zalecili ograniczenie spożywania jajek do trzech tygodniowo. Powodem miała być wysoka zawartość cholesterolu w jajkach i ograniczenie ich w diecie miało służyć profilaktyce, e, zapobieganiu chorobom układu sercowo-naczyniowego. Jednakże już kilkadziesiąt lat później naukowcy z tego samego stowarzyszenia totalnie zrewidowali swoje podejście do jaj, a nawet obecnie propagują hasło Egg every day is okay, co możemy mniej więcej tłumaczyć na polski, że jajko możesz jeść codziennie. Naukowcy nie tylko usunęli jaja z, z listy produktów, które należy ograniczać, ale także uważają je obecnie za jedno z najlepszych produktów, które może dostarczyć nam natura. Moi drodzy, jajka są zdrowe, bez dwóch zdań, ale pamiętajcie, aby dostarczyć naszemu organizmowi wszystkich składników odżywczych, które nam są potrzebne, dieta musi być zróżnicowana. Więc jajka jedzmy, oczywiście, ale pamiętajmy, że nasza dieta nie może opierać się tylko na jajkach. Jajka są bogatym źródłem substancji odżywczych, takich jak białka, tłuszcze, witaminy, składniki mineralne, które warunkują wzrost właśnie rozwijającego się zarodka. Ponadto białka zawierają substancje, które są antywirusowe i antybakteryjne, aby chronić rozwijające się życie. Także my, włączając jajka do naszej diety, także wspomagamy swój układ immunologiczny, nasz układ odpornościowy. No szczególnie teraz, kiedy no, aura nie sprzyja, zaczyna się jesień, będzie zima, plucha, słota, także dobrze wtedy zadbać o to, aby nasz organizm był dobrze odżywiony, aby mógł bronić się przed chorobami. Ostatnie badania też wykazują, że jajka mają zdolności neutralizujące wolne rodniki. Jeśli ktoś jeszcze nie czytał mojego posta na temat wolnych rodników, to zapraszam do, do lektury. I wracając do jajek, tak, jajka zawierają składniki, które działają antynowotworowo, a nawet potrafiają, potrafią te substancje obniżyć ciśnienie tętnicze. No dobrze, ale spytacie, co w tych jajkach właściwie jest takiego zdrowego?
Jajka, a właściwie żółtka jajek, rzeczywiście zawierają dużą ilość tłuszczu, ale jest to tłuszcz zdrowy, ponieważ jest on w prawidłowych proporcjach, w takich właściwych proporcjach, aby zapewnić nam zdrowie w organizmie. Jest to dwa do jednego, to znaczy mamy więcej kwasów nienasyconych do kwasów nasyconych. Ponadto żółtko białka bogate jest w lecytynę, która jest właściwie składnikiem każdej komórki naszego ciała, w cholinę, która wpływa pozytywnie na pamięć długotrwałą i na funkcję uczenia się. Dodatkowo cholina bierze udział w transporcie ważnych składników odżywczych w naszym organizmie. Luteina i zeaksantyna, które są zawarte w żółtku jajka, mają istotne znaczenie w profilaktyce zdrowotnej chorób oczu, a między innymi także w postępującym z wiekiem pogorszeniu wzroku. Mało tego, luteina właśnie z żółtka jajka jest trzy razy bardziej przyswajana przez organizm człowieka niż ta pochodząca z innych źródeł. Jajka są źródłem wszystkich witamin, z wyjątkiem właściwie witaminy C. Szczególnie bogate są witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, a więc witamina A, retinol, witamina D, która teraz w tej jesiennej aurze jest nam potrzebna, jest nam bardziej potrzebna, tak, ponieważ nie ma słońca, witamina E, która jest silnym antyutleniaczem, jednym z najsilniejszych. Ponadto jajko bogate jest w witaminy z grupy B, witamina B jeden, witamina B dwa, witamina B sześć, witamina B dwanaście, kwas pantotenowy, niacyna, biotyna, kwas foliowy. A pamiętajmy, że witaminy z grupy B są bardzo istotne dla naszego samopoczucia psychicznego, dla, dla złagodzenia stana, stanów lękowych, szczególnie teraz, kiedy mamy właśnie tą niesprzyjającą aurę, o której już mówię po raz trzeci, kiedy jest mało słońca, no wtedy ten nasz dobrostan psychiczny trochę słabiej działa, także warto uzupełniać naszą dietę też w jajka, w witaminy z grupy B, jajko plus chleb pełnoziarnisty, super zestawienie na jesień. Generalnie podsumowując, można powiedzieć, że jajka mają bardzo pozytywny wpływ na nasz organizm. Nie tylko zapobiegają, ale wspomagają leczenie wielu chorób, wpływają pozytywnie na kondycję naszego organizmu, dostarczają mu wielu cennych e, składników odżywczych, wspomnianego już białka, tłuszczu, witamin, składników mineralnych takich jak fosfor, selen, żelazo, cynk, żelazo, które jest składnikiem, głównym składnikiem naszej hemoglobiny i Jeśli chodzi o żółtko, jest dużo łatwiej przyswajalny niż suplementów dostępnych w aptekach. Także mam nadzieję, że ten filmik zachęcił Was do włączenia jaj do Waszej codziennej diety. Jaja możemy jeść pod każdą postacią. Pamiętajcie proszę, że najłatwiej mm, przyswajamy składniki odżywcze z jaj wtedy, kiedy białko jest ugotowane, a żółtko lekko ścięte. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, dostarczył nowych, cennych informacji. Jeśli tak, zapraszam do polubienia i do udostępniania. To cześć, do następnego razu.